Hej, witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym filmie na kanale. Dzisiaj jesteśmy w grze o nazwie BeamNG Drive na mapie European Roads. Jej autorem jest użytkownik, który nazywa się Fuey i jest to jego pierwsza mapa. Wciąż nie jest kompletna, ale też nie obiecuję, że będzie ona na poziomie jakości map domyślnych z BeamNG. Pracuje on nad nią od stycznia dwa tysiące dwudziestego czwartego roku już, czyli już rok, około tysiąc dwieście godzin. Mapa jest cztery tysiące dziewięćdziesiąt sześć na cztery tysiące dziewięćdziesiąt sześć i jest w głównej mierze bazowana na Polsce. Ma dosyć długie drogi, cztery wsie oraz jedno miasto. Na razie mapa jest na forum, ale twórca pisze, że planuje ją wrzucić na repo w momencie, gdy uzna, że jest już gotowa. Są tu oczywiście zdjęcia, zaraz się po niej przejdziemy. Jest również wersja zimowa. Link oczywiście do tej mapy macie w opisie. My mamy Ibishu Lumi... Lumiance? Lumiance?
Lumiance.
Czyli coś, co już zrobiłem, dodałem sobie polską tablicę rejestracyjną. Twórca pisał, że coś tam z trafikiem, więc z-, możemy go sobie odpalić, zobaczyć, jak on działa. No i co, mamy tutaj Ibishu, niech będzie Lumiance, trzylitrową V sześć w konfiguracji z automatyczną skrzynią biegów. Zobaczmy, jak to gada. Dobra. Dziwne, co prawda, jest to, że słychać ten pikanie jakieś dziwne, jakby z zewnątrz samochodu. Aktualnie znajdujemy się w Kosewie, jest to spawn jakby domyślny i jest to, z tego co widzę, jedna z tych wiosek. Tam jest przejście dla pieszych, przystanki autobusowe, są też chodniki. I tak zauważyłem, że część ogólnie, trochę już jeździłem na tej mapie, jest ona fajna do pośmigania sobie po takich drogach krajowych i zauważyłem, że część domków właśnie jest widać customowym modelem wgranym w mapę, ale jednak część też jest na przykład z U S A albo z innych map, ale są właśnie znaki tutaj miejscowości i mamy Kosewo, wjazd, wyjazd. No jest to mapa w głównej mierze tam bazowana na Polsce. Mamy tu znak stop, tutaj jest jakaś prosta, tam o, są też jakieś zabudowania, to tu sobie pojedziemy. Dzisiaj sobie tę mapę pozwiedzamy. Wersję zimową możecie sobie sprawdzić sami. Mapa ogólnie yy, chodzi do, dosyć dobrze. Ja, ja mam zablokowane klatki na siedemdziesiąt i za bardzo nie spada poniżej tego. Okej, tu mamy co? Jest BeamNG. Tutaj może być jakiś, nie wiem, <laughs> komis lub coś tego rodzaju. Pominąłem jeszcze taki duży budynek przemysłowy tutaj. Ciekawi mnie, co tu może być, bo tutaj widziałem jakąś strzałeczkę. Tu nie, tutaj chyba. Dobra, zagłębmy się tu. Tutaj wszystko wydaje się takie uzupełnione. Całkiem. Są jakieś właśnie palety, jakieś inne pudełka. Okej, no i tu jest taka duża dość strefa przemysłowa. To jest, tutaj możemy ciężarówką podjechać pod, yy, załadow-, pod załadunek. Dobra, wyjedziemy sobie teraz tędy. Jest budka, za to nie ma żadnego szlabanu. Dobra, ciśniemy dalej tą drogą. Dosyć długa prosta tu jest, tak, bo to jest wszystko work in progress, wszystko dalej się na razie tworzy, aczkolwiek y, została już udostępniona beta, żeby sobie zagrać. Okej, podjedziemy sobie tu, bo ciekawi mnie, co tu może być. Można tutaj wjechać. No, też mi się wydaje, coś tutaj może być związanego z logistyką. Jest tutaj trochę do pozwiedzania, może zobaczmy sobie rzut na mapę z góry.
Yy, <laughs> Okej. Pierwsze co zauważyłem, nie wiem, czy to może nie jest mój błąd, ale tło to jest jeden wielki napis no texture. A, <laughs> a to może mnie się szczegół. Dużo jest w ogóle pól na tym mapie, nie? Tutaj mamy to duże miasto w rogu mapy. Są oznaczenia, czyli tu pewnie są wioski. Kosewo. Tu w, w Kosewie zaczynaliśmy, czyli my jesteśmy tutaj. Tędy by było szybciej, ale my tam już byliśmy, przynajmniej po części. Jedziemy tutaj. A no i skoro już tak jedziemy, to chciałbym wam przypomnieć o naszym partnerze kanału, czyli o hostingu iAllinone. Jedyny hosting w Polsce, na którym możecie zahostować grę z filmu na BeamNG Multiplayer za dość niską opłatę miesięczną. Zahostować możecie również five M, Minecrafta, Rusta oraz od niedawna serwer dedykowany do Euro Truck Simulator i American Truck Simulator. A no i przy rejestracji z linkiem w opisie macie minus dziesięć procent zniżki na kredyty, którymi potem aktywujecie sobie serwer. Tu mi tak szczerze brakuje tych linii oddzielających tutaj jakby część awaryjną, pobocze. Wjazd, a tu jest jakaś inna wieś, jak ona się nazywa? Unin. Tutaj mamy jakiś wjazd, dobra, zjedźmy tutaj. Raczej tędy do miasta do nie, nie dojedziemy. Jakiś kontener tu w ogóle leży. Ty, co to jest? Jakiś opuszczony budynek chyba. Mamy beczki, nic tutaj już za nim nie ma. Budynek z Industrial Site, tak mi się wydaje. Dobra, no to ciśniemy dalej. Okej, coś tu trafik. Krezn, jesteśmy w Krezn. Jakkolwiek śmieszne są te nazwy. Okej, jest jakieś coś, co ma przypominać chyba sklep. Nie wiem, czy to jest z BeamNG'a w ogóle, czy to coś ma odwzorowywać. Sklep nie jest w żaden sposób oznaczony, jaki to może być sklep. Czy tu jest kolejny serwis? Patrzcie, kolejny serwis. Kolejne coś na wzór warsztatu jakiegoś samochodowego. No okej. Dobra, w ogóle jak te chodniki takie brutalnie tutaj spoglądają z zakrętu. W konfiguracji z tą skrzynią automatyczną ten Lum Lumiance no nie jest najdynamiczniejszym pojazdem świata, ale też się dobrze nim jeździ. Też on tutaj w ogóle ma napęd na cztery koła, co prawda na Haldexie, no ale zawsze coś. O, to jest ciekawe, patrzcie, taki drogowskaz i ej, to jest fajne. Co prawda, no właśnie te oznakowania, mało tu jest tych znaków, jak na Polskę. Dobra, i gdzie my teraz dojechaliśmy? Czy my się może wróciliśmy? Wróciliśmy tutaj do Unin. A, czyli my teraz... A, to wiem, gdzie jestem. To my wracamy teraz do... do Kosewa w takim razie tam. To wiem mniej więcej, gdzie może być już miasto. Kurde, zamulają na tej drodze. Jedź! No teraz bie- skrzynia biegów nie chce zredukować. <laughs> O, zredukowała. No właśnie, też są tutaj wszelkie, patrzcie, wszędzie są gdzieś tu pociągnięte linie energetyczne, nie? Jakby wszędzie gdzieś tutaj jest pociągnięty prąd. No brakuje tu właśnie oznakowania, nie? Zaczyna się ciągła, nie ma żadnego znaku, że tutaj też by się przydał znak, że jest zakręt, tak mi się wydaje. No taki do, do najlżejszych nie należy. No tutaj jest skrzyżowanie, właśnie my tu chyba chcemy jechać. Dobra, wjedziemy sobie tutaj. I znowu tam nie ma, nie ma znaków, że się kończy ciągła, zaczyna i tak dalej, nie? Dobra, tutaj już widzę miasto, to pojedziemy tu. Wydaje mi się, że tam jakbyśmy pojechali prosto i dalej w prawo byśmy skręcili, to też byśmy dojechali.
Łach. Ale blisko było. Okej, no jesteśmy w mieście. Proszę bardzo, już jakieś budyneczki, może nie do końca polsko to wygląda, ale jest miasto. Znowu jakaś strzałka. Jest chyba kino? Napisy niepolskie. No wiecie, ta mapa jest w takim bardzo początkowej fazie. Chyba jest jakiś jeden ze spawnów, nie? Albo mi się... Nie, to może nie tu. Ale wiem, że gdzieś tutaj właśnie w mieście był spawn jakiś. Okej, zatoczki na autobusy, przystanki. Uuu, tu się coś stało niedobrego. Nie wiem, co pan chciał zrobić. Parking. A tu jest zakaz, to tu nie jedziemy. Tutaj też jest jakiś sklep, ale fajnie jest to, że faktycznie... No dobra, tu jest trochę za wysoki ten krawężnik, ale są wpady krawężników, gdy jest jakiś wjazd, nie? Tu, tu... No to, to mi się podoba całkiem. O, tu jest jeden właśnie ze spawnów. Okej. To tu, tu nawet da się chyba pieszo chodzić, nie? Patrzcie, wszędzie są jakieś chodniki. No ta mapa wcale taka zła nie jest, choć Polski może jeszcze tak do końca nie przypomina. To da się tutaj po prostu grać jako, jako na mapie. Może nie jako na mapie Polski, ale jako na mapie jakiejś. No brakuje tu napisów polskich jakichś sklepów. Jest stacja benzynowa i to co zwykle. No i stacja jak stacja. Okej, mamy parking. Znowu gdzieś wjechaliśmy w głąb, mam wrażenie. Bo tutaj krawężniki za wysokie. Dziurki też są, no. Dziur jako dziur jest mało, ale są, są nierówności. Są tutaj reklamki jakieś. No nie polskie, nie polskie. Kolejny parking. Kurczę, ale no to miasto jest spore, nie? Tu jest dużo rzeczy. Tu jest jakaś inna strefa kompletnie niż wcześniej byliśmy. Tabliczki z tego, z, z mapy Włoch. No nieźle, to chyba gdzieś wróciliśmy, mam wrażenie. Byłem tu już niedawno. No dobra, to wjedźmy tutaj. Tu jest długa droga. Tu jest bardzo dużo pracy włożone w tę mapę, tylko że ona nie jest po prostu polska i, i tyle. Naprawdę i dobrze jest ułożone i to miasto zdaje, zdaje się być dobrze zapro- zaprojektowane. Okej, jest i rondo. Dobra, tu się będą zatrzymywać. Ziomek, ty, nie wiem, nie włączasz kierunku ani nic. Strefa, o, strefa zamieszkania. No tutaj mamy już osiedla. O, jest też, jest też jakieś, jakaś straż z mapy Włoch, co prawda, ale jest. Się tu znalazła. Patrzcie, jak tutaj tam można wjechać i ogólnie, nie? To są kamienice bardziej, też z mapy Włoch. O, jest i jakaś dobra. Bo miasto to my tu możemy zwiedzać, wiecie, w nieskończoność. Ten film może trwać godzinami. My i tak znajdziemy jakąś nową uliczkę. Okej, A I widzę, tu ma problem jakiś. Uuu, dobra, tu nieźle jest. Do garażu droga polna. I rozwalony jakby hangar. Ty. Dobra, i wjeżdżamy normalnie na drogę. Taka krótka droga polna, dojazd do domków. Tu już jesteśmy na przedmieściach, mi się wydaje, bo są domki. Tak, tu już jest wyjazd z miasta. Patrzcie, tu jest w ogóle jakiś podest. Tu chyba jakiś posąg może stać. Tu też, podobnie. Punkt widokowy to raczej nie jest. Wszystko jest drzewami zasłonięte. Patrzcie, tu wszędzie wokół są domki, nie? Też odgrodzone. Jest też dużo rodzajów płotów. Jest blaszak, jakiś taki drewniany. To, to, co prawda w większości są te płoty zwykłe z BeamNG, ale też zawsze, zawsze coś. Polish Roads, wiecie, jest trochę inną mapą, bo tam jest wszystko klejone w jedno, że tam nie ma jednego dużego miasta, tylko jest miasto jakby podzielone na strefy i te strefy oddzielają lasy, są dwie wsie, przynajmniej na rozmiar mapy Polish Roads, no to to jest za dużo, nie? Już jest koniec drogi, no dobra, to wracamy. Wydaje mi się, że tu kompletnie na dole nie byliśmy, ale tu nic poza polami nie ma. Patrzcie, ile tu jest w ogóle miejsca, żeby coś zrobić, nie?
Na razie są pustki tak naprawdę, bo zapełnione miejsca są naprawdę zapełnione i tego jest tutaj dużo, ale puste miejsca, no to tutaj jest co gospodarować. Już na te pola nie będziemy jechać, bo tam naprawdę nie ma nic poza polami. Fajnie jakby troszeczkę jednak dodali więcej oznakowania, więcej znaków, większe przypatrzenie, bo tu na przykład już bym dał ciągłą linię, nie? Na oznakowanie poziome również bym zwrócił uwagę. I no na polskie, polskie, polskie napisy, polskie znaki, nie? Polskie szyldy, polskie stacje benzynowe i tak dalej, nie? Cokolwiek. Generalnie dziś, jak widzicie ten film, to o dziewiętnastej będzie stream, gdzie będziemy sobie właśnie śmigać na wersji zimowej tej mapy, na innych mapach, które mają wersję zimową, także zapraszam. Pamiętajcie o zostawieniu łapki w górę i subskrypcji na kanale. Jeśli chcecie mnie szerzej wesprzeć, możecie zakupić wspieranie. No i ode mnie to dziś tyle. Pamiętajcie, link do mapy w opisie. Cześć!